Przez trzy kazania głosiłem wam o postawie kapłana, ile od jego świętości zależy, ile od jego postawy, czyli wpatrzenia w Boga, jego świadomości zależy. Tyle otrzymacie przebłagania i łaski, ile we mnie, kapłanie, księdzu Piotrze jest wpatrzenia w Pana Jezusa i mojej świadomości tego, co robię. Teraz chyba rozumiecie, jak jeszcze 2 lata temu wrzeszczałem, dajcie mi spokój już o 5:00, teraz przesunąłem o 4:00, nie chcę nikogo. Żeby mi jakieś wiadomości przekazywał. Ja mam z tą sprawą iść na mszę? Zaczekaj po mszy. Nie ma. Nie chcę nic przed mszą. Chcę być wolny, pomodlić się, poczytać świętą książkę. Idę taki wyczyszczony wewnętrznie. Taki przespokojny. Nie mam problemów, czy mur krzywy jest, że tam ktoś przyjechał z książkami, czeka. Skończyło się to. Widzę, że wy powolutku zaczynacie to rozumieć. Nie, że was nie chcę. Ja wam chcę dać więcej. Nie chcę, abyście mieli przed sobą pustkę i trumnę w moim kapłaństwie. Bo jak biedni przyszliście na mszę świętą, jeszcze biedniejsi stąd wyjdziecie. Chciałbym również w dalszym orędziu, mówi ojciec Pio, powiedzieć o czytaniach i psalmie, które są Słowem Bożym skierowanym do człowieka w odpowiednim czasie. Właśnie kiedy są mu najbardziej potrzebne. Frossard, dziennikarz francuski, jak mówił o nawróceniu, to wszedł do kościoła, usłyszał słowo i Bóg go nawrócił. Niewierzący. Bóg daje tę łaskę i celowość tego działania Słowa Bożego jest to, że otrzymujemy ją w momencie, kiedy są nam najbardziej potrzebne do zrozumienia różnych zakrętów dziejowych naszego życia. Słowa Bożego trzeba słuchać z takim nastawieniem i od razu wnosić je do swojego życia. Pozwolić mu wpłynąć do umysłu, do serca, obnażyć fałsz, zakłamanie, wszelką obłudę.
Stąd jak potrzebna jest świadoma modlitwa do Ducha Świętego przed czytaniami. Dziś się wam pochwalę, bo dawniej czytał lektor czytanie, nic nie słyszałem. Ewangelię przeczytałem, były takie kazy, że czytałem, nie wiedziałem co. Dziś perfekcyjnie wszystko pamiętam. Rozpoczyna Mikołaj czytanie. Nie ucieka mi ani na sekundę myśl. Rzadko kiedy, chyba że super zmęczony, czymś przygnieciony, nie wyrwałem tego świata z mojego umysłu i na fotelu z tym wszystkim siedzę. Tak dzisiaj czytał to punkt po punkcie, to jak wchodzi światło, nie? Spryt, bądźcie roztropni, przebiegli jak żmije. Potrafiła cudowna matka wymyśleć takie rozwiązanie i uratować Mojżesza w sytuacji, kiedy jest bezprawie. To najważniejsze. Jeżeli po wysłuchaniu Słowa Bożego zostaje w nas to poruszenie, niepokój o pełnienie woli Bożej, jest to błogosławiony niepokój, który ukazuje nam, gdzie w duszy posiadamy jeszcze uległość wobec złego ducha. Jak tu mówić o niepokoju, jak my mamy tak wyćwiczony umysł, zaczynają się czytania, a my są w sklepie wciuchami lub jestem mężczyzna przy nowoczesnym modelu samochodu czy maszyny. Co nas ruszy? Kto nas dotknie? Jeszcze jeśli na początku rozgrzeje nas kapłan jakimś tam przywitaniem, ciepłą anegdotką, dwóch ministrantów ubierze w misia puchatka, no to nie ma szans, żebyś ty usłyszał Słowo Boże. Ten niepokój jest powodowany właśnie rozbieżnością między Słowem Bożym i naszym postępowaniem. Jeśli takiego niepokoju nie mamy, coś jest nie tak z nami. Jeśli nas nigdy Słowo Boże nie ruszyło i nie pojawił się niepokój między rozbieżnością między Słowem Bożym a naszym postępowaniem, nie spotkaliśmy Boga w Słowie Bożym. Czy wierzysz, że jestem obecny w Słowie Bożym? Przypominam to zdarzenie dziś przed 7 lat albo 8, kiedy czytałem Ottavianiego Micheliniego, to był moment, że mnie przeszyło na wylot.
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Nigdy nie rozumiałem potęgi Słowa Boga, które wychodząc z moich ust, czytane, czy mówione, czy interpretowane, jeśli jest Boże, to ono łamie, łamie, kruszy serca. Jakim szalonym siewcą słowa był święty Antoni, kiedy w Rimini miasto go wyśmiało, podszedł nad rzekę i zaczął mówić kazanie do ryb. I dopiero wtedy barany uwierzyły. Zaczęły słuchać. Niemożliwe. Wstaje nad rzeką, jeszcze w życiu tyle miast ryb nie widziało. Tej wielkości i tylu. Skąd się one wzięły? Wszystkie pyszczki wyciągają z wody i słuchają kazania. Bo z ust świętego Antoniego płynie Słowo Boże. Myśmy dziś wyćwiczyli się do kilku metod przekazywania Słowa Bożego. Odbiorca, czyli wy, nic jegomość nowego nie powie, więc ziewanie, spanie, od razu gotowy. Patrzy na zegarek, kiedy skończy. Kapłan bierze gotowca, nie przegryzie, nie przemodli, nie utworzy sam kazania, odczyta, mówi tak usypiająco, choćbyś był wyspany, też uśniesz. Mówi pod nosem, bez życia, ani ręki nie podniesie, ani nie zaintonuje głosu. No, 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 kałasznikow, kałasznikow. I za chwilę wszystko śpi. Potężna łaska, potężny dar Boga tak niewykorzystany. I on myśli, że jak zrobi myszkę Miki i stanie z chłopcem przy ołtarzu, że pociągnie tłumy dzieci czy ludzi do Pana Boga. Będzie tylko chwilowa fascynacja pomysłem kapłana. Skupią się na nim i za miesiąc zażądają kaczora Donalda.